Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja. Witam pana marszałka.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Panie marszałku, czy Konfederacja startuje do Parlamentu Europejskiego, żeby za pieniądze Unii wyprowadzić Polskę z Unii?
Startujemy tam po to, żeby Polacy mieli alternatywę w Parlamencie Europejskim. W tej chwili mają tam wyłącznie partie, które poparły obecną przewodniczącą Komisji Europejskiej, które popierały otwarcie rynku unijnego na zalew produktami z Ukrainy, czy które wdrażały politykę klimatyczną Unii Europejskiej i popierały europodatki, eurodług.
I które głosowały przeciwko paktowi migracyjnemu, który się panom, państwu tak nie podobał też. Mówię o polskich posłach.
Oj, na, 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 na finiszu, jak żeśmy opinię publiczną zaalarmowali, co się szykuje. Natomiast tak, potrzebujemy alternatywy, potrzebujemy reprezentacji, która będzie, będzie broniła tam racji stanu.
Ale co z polexitem?
Jeżeli Polacy będą chcieli polexitu, to to wyjdzie w sondażach. Na razie nie wychodzi, więc wywoływanie przez Donalda Tuska dyskusji na ten temat jest sztucznym polaryzowaniem opinii publicznej wokół tematu zastępczego.
Nie wiem, czy takim sztucznym.
My stawiamy na stole tematy poważne. Polityka klimatyczna zatrzymać i do kosza, Europejski Zielony Ład do kosza.
O, polexit jest tematem bardzo poważnym.
E, należy zawęzić możliwość zalewania naszego rynku produktami z Ukrainy, przywrócić rentowność polskiego rolnictwa.
A wyjście Polski z Unii Europejskiej to jest niepoważna sprawa, panie marszałku? Wyjście Polski z Unii Europejskiej to jest niepoważna sprawa, czy poważna?
Jeżeli eurokraci będą kontynuować szkodliwą dla Polaków politykę, taką jak dyrektywa budynkowa, taką jak rozszerzenie systemu E T S na motoryzację, na budownictwo, taką jak zakazanie normalnych samochodów, to obniżą poparcie dla Unii Europejskiej. To jest pytanie do Brukseli. W którą stronę oni chcą to prowadzić?
Kandydaci, kandydaci, panie marszałku Konfederacji mówią o polexicie i za chwilę rozwiniemy ten temat.
My wiemy, że to nie jest dobry kierunek.
Widzom jedynki już dziękujemy. Przenosimy się teraz do T V P Info.
Dziękuję bardzo.
To panie marszałku, mamy takie cytaty. Polexit, jesteśmy na tak, to Grzegorz Braun. A kandydatka teraz do Parlamentu Europejskiego Anna Bryłka mówi, że zagłosowałaby za wyjściem, gdyby było referendum. No to a pan?
No ale nie ma referendum. Dziennikarze, mam wrażenie, że są najbardziej zainteresowani tym jednym tematem, bo yy, nie, on po prostu jest sensacyjny.
Bo to jest ważny temat. Jest ważny. Nie, nie, jest ważny. Pa, pa, panie pośle.
Jest taka atmosfera sensacji wokół dyskutowania o referendum, którego nie ma.
Panie pośle, panie marszałku, to był przełom, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej.
Natomiast dziennikarze zawsze mogą zebrać podpisy pod tym referendum. Pamiętam doskonale, panie redaktor.
To był, no właśnie, więc to jest ważny temat i to jest poważny temat. To nie jest sensacja, to nie jest, czy ktoś śpiewał w hotelu sejmowym w nocy.
Przypomnijmy, że nad traktatem lizbońskim nie mieliśmy referendum. Nad zaciąganiem eurodługu i nakładaniem na Polaków europodatków nie mieliśmy referendum. Nie rozumiem, dlaczego część dziennikarzy spodziewa się, że ktoś teraz rozpisze referendum nad polexitem, skoro nad tym, co jest w Polsce robione, nie ma referendum.
Ja mam nadzieję, że nikt nie rozpisze, ale mamy przykład już Wielkiej Brytanii i mhm. referendum i teraz żałują Brytyjczycy, ci, którzy głosowali od dezinformacji w dużym stopniu.
Ale wie pani, od czego w Wielkiej Brytanii się zaczęło? Od tego, że nikt Brytyjczyków nie pytał o to, czy chcą, żeby przesuwana była dalsza władza do Brukseli. I tak samo Polaków nikt nie pyta. Kiedy Jarosław Kaczyński Traktat lizboński, nie zapytał Polaków, czy chcą, żeby znieść prawo weta w bardzo wielu dziedzinach. Kiedy rząd Mateusza Morawieckiego postulował w dwudziestym roku, żeby stworzyć ogólnounijne podatki, żebyśmy je płacili do Brukseli, a nie do Warszawy, a Platforma i Lewica i P S L to popierały, nie zapytali Polaków, czy tego chcecie.
To niech mi pan powie tak jasno. Bo tak z tego, co pan mówi, pan nie mówi tego wprost, ale wynika, że pan jednak by chciał polexitu, tak?
No pani źle rozumie.
Mówiąc wprost.
Wolny handel tak, współpraca wolnych narodów europejskich tak, wymiana kulturalna tak, koordynacja w niektórych sprawach strategicznych tak, natomiast centralizacja wszystkiego nie, polityka klimatyczna nie, przeregulowywanie nie, dowalanie dodatkowych opłat na wszystko nie.
A polexit tak czy nie? No to jeśli kandydatka Anna Bryłka mówi, że byłaby na tak i Grzegorz Braun, poseł, jest na tak, no pan jest guru Konfederacji, jest pan wicemarszałkiem tego y, całego przecież,
Ale to trzeba się wsłuchać, co dokładnie mówiła Anna Bryłka. Anna Bryłka jest wiceprezesem mojej partii, więc wiem doskonale, co ma do powiedzenia.
no tym bardziej, tym bardziej, panie marszałku, to,
Jest jednym z najlepszych w Polsce, w mojej ocenie, w obecnej polityce ekspertów do spraw regulacji unijnych.
to może to jest tak, że y, mówią inni podlegli panu posłowie, y, mówią to, czego panu nie wypada powiedzieć, ale co pan skrycie myśli?
Proszę zobaczyć, jak je na bieżąco komentuję. Ale ja powiedziałem dokładnie to samo, co Anna Bryłka.
A, to, a co Grzegorz Braun? Jesteśmy na tak za polexitem?
Jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy Polska ma być krajem niepodległym, czy mamy brnąć w coraz większą podległość w różnych absurdalnych kwestiach, to odpowiedź jest oczywista, myślę, że dla każdego Polaka. Powinniśmy być krajem suwerennym, powinniśmy być krajem niepodległym. Natomiast wmanewrowaliśmy się w tę sytuację, którą mamy i w niej trzeba szukać racji stanu. I ta racja stanu jest bardzo prosta. Trzeba wcisnąć hamulec, jeżeli chodzi o centralizowanie polityk unijnych. I to, co robią sprytnie politycy w Brukseli, to że oni bez zmiany traktatów przyznają sobie ciągle nowe kompetencje. A jak nam się to nie podoba, to mówią, idźcie się poskarżyć do T S U E. A tak się składa, że T S U E nie jest jakimś neutralnym organem niezależnym od Unii Europejskiej, tylko częścią tego systemu. I ktoś musi powiedzieć stop i to jesteśmy my.
To są państwo.
Innym politykom brakuje odwagi, brakuje asertywności.
Jeżeli państwo się dostaną i będą mieli większość, ale teraz tak, powiedzmy o pośle no, w parlamencie, jeżeli państwa grupa miałaby większość w Parlamencie Europejskim, to no właśnie, więc no oczywiście, więc wtedy mogliby mieć państwo wpływ.
Większość gdzie, pani redaktor? Nie ma najmniejszych na to szans. Mówimy uczciwie. Tam jest kartel polityczny, czy socjaliści, czy chadecy nieznacznie się różnią.
To jest jasna sprawa.
To, co potrzebujemy, to system wczesnego ostrzegania przed negatywnymi regulacjami.
Poseł Braun. Panie marszałku, negatywne zachowania posła Brauna, teraz powiedzmy.
Politycy PiSu przez osiem lat, jeszcze dokończymy Unię Europejską, jeśli pani redaktor pozwoli.
A nie wiem, czy pozwolę.
E, e, to, czego brakuje Polakom, to rzetelnej informacji, co szykuje się w Brukseli.
Zdanie.
PiS, kiedy rządził, ukrywał przed Polakami prawdę o tym, co jest szykowane. Dopiero teraz im się języki rozwiązały. Dlatego potrzebujemy tam naprawdę e, polskich patriotów z młodszego pokolenia, średniego, znających języki, bez kompleksów, a nie starych, tłustych kotów.
I ze starszego, żeby dojrzali byli też, też bym tutaj dodała, proszę nie wykluczać osób z dojrzałością polityczną również i życiową.
No ale nie cała delegacja. No w tej chwili to co ci ludzie robią tam?
Panie pośle, panie marszałku, Grzegorz Braun Nakłaniał Stanisława, nie kandyduje, ale nakłaniał Stanisława Michalkiewicza, znanego antysemitę, wie pan o tym.
Prawie nic o tym nie wiemy. Nie kandyduję do Parlamentu Europejskiego. Publicystę, panie redaktor.
No i antysemitę również.
Nie stygmatyzujmy ludźmi, ludzi w ten sposób.
On stygmatyzuje ludzi. To pan Michalkiewicz stygmatyzuje ludzi, wskazując na duże nosy i tak dalej też. Proszę, proszę, no właśnie, jest publicystą, antysemitą.
Nie gryzie się w język. Ja nie mówię, że jest publicystą głównego nurtu, natomiast nie stygmatyzujmy ludźmi.
W każdym razie,
Zostawmy Żydom określanie, kto jest antysemitą. Być może już nie ma potrzeby, żeby w ten sposób kogoś nazywać. Mi też ostatnio ambasador Izraela zarzucił...
no może pan nie, ale pan jako wolnościowiec, proszę nie odbierać mnie też wolności, żeby nazwać to po imieniu, co robi pan Michalkiewicz.
Mi też ostatnio ambasador Izraela stwierdził, że zarzuci antysemityzm, dlatego że skrytykowałem zbrodnie wojenne w Izraelu, ale to chyba nie jest podstawa do tego, żebyśmy się etykietkowali jako Polacy.
Namawiał Grzegorz Braun pana Michalkiewicza, by stworzył z nim komitet do Parlamentu Europejskiego konkurencyjny do Konfederacji.
To nieprawda.
Powiedział to, powiedział o tym dzisiaj, nieprawda? Powiedział o tym dzisiaj w Radiu Z Sławomir Mentzen. I że powiedział jeszcze, że nie jest zachwycony tą konkurencyjną do Konfederacji działalnością posła Brauna. A pan?
Ja wielokrotnie namawiałem również Stanisława Michalkiewicza na start w wyborach. Uważam, że brakuje ludzi odważnych i popularnych.
Chodzi o konkurencję do Konfederacji w tym przypadku.
Ja namawiałem nie do robienia konkurencji, tylko do wspólnego <laughs> działania. Uważam, że brakuje ludzi odważnych z popularnością w polskiej polityce, natomiast pan Stanisław Michalkiewicz wielokrotnie odmawiał, usprawiedliwiając się swoim wiekiem i że to już nie te lata.
Ale ja pytam o pana posła Brauna, czy... Rozumiem, to zostawmy, ale czy pan poseł Braun to jest uczciwe, że poseł z klubu Konfederacji takie ruchy polityczne wykonuje za państwa plecami?
Ja nie wiem, czy za naszymi plecami, jeżeli to wiemy, to dlaczego za plecami? No.
Bo to nie wiemy przecież od niego.
W Konfederacji są trzy partie polityczne.
Nie... Czyli to też panu nie przeszkadza, a nie przeszkadzało również...
W, konf- w Konfederacji są trzy partie polityczne i pewne rzeczy robimy razem, pewne rzeczy robimy osobno.
Tak, tak, ale są państwo jedną konfederacją, jednym klubem. Tak jest. Na przykład osobno również robi Grzegorz Braun to, że popierał inne, innych kandydatów niż Konfederacja wystawiała w wyborach samorządowych. Tak było w kilku miastach.
To nie tylko Grzegorz Braun, podobnie robiłem ja.
No, na przykład w Warszawie.
I oczywiście, i podobnie robił Sławomir Mentzen i Nowa Nadzieja.
Pan też tak robił? Jak to? Nie Konfederację państwo popierali?
W niektórych miastach popierała cała Konfederacja, niektórych ludzi, a w niektórych nasze partie składowe.
To jakaś straszna nielojalność chyba.
Nie, dlaczego? To się nazywa pluralizm. Mamy trzy partie, każda ma pewną autonomię.
Zaraz mi pan powie, że Platformę pan popierał.
Gdybyśmy mieli, gdybyśmy mieli w każdej sprawie identyczne zdanie, to niepotrzebne byłyby trzy partie, tylko byśmy mieli jedną.
Dobrze, może to są drobiazgi, ale
Natomiast za- zachęcam do zaproszenia Grzegorza Brauna, bo widzę, że panią redaktor bardzo interesują jego opinie i on na pewno chętnie tu przyjdzie i wyjaśni swoje, swoje wypowiedzi.
nie do końca bym to tak ujęła, jak pan to ujął, ale rozważę tę sugestię. Natomiast to, co mówiliśmy, to powiedzmy, może są jeszcze takie partyjne drobiazgi, ale za te, to skandaliczne zachowanie wobec chanukowych świec nie został publicznie rozliczony.
Z grudnia. Nie, no jak, był zawieszony.
I dalej jest posłem.
No, dlaczego miałby nie być? To wyborcy na szczęście decydują, a nie izraelska ambasada, kto jest posłem, a kto nie jest.
Bo zachował się nie po raz pierwszy w sposób, który no jawnie narusza y, i standardy prawne, i moralne, i, i, i kwestie bezpieczeństwa, to prawda, ale ja mówię o politycznych.
To oceni sąd. Przypomnijmy, że immunitet został zdjęty i prokuratura postawiła zarzuty. Co więcej, prokuratura przypomniała sobie, żeby postawić zarzuty w bardzo wielu sprawach.
Mhm.
Wygląda, jakby ktoś teczkę Grzegorza Brauna wyciągnął z jakiegoś archiwum.
Ach, wygląda to inaczej, nawet powiem, panie marszałku, jakby mu ktoś y, przymykał na niego oko przez wiele lat.
I, i... <laughs> O nie, chyba nie, nie wydaje mi się.
Nie?
Ale, ale okej, sąd oceni. Sąd oceni i ja myślę, że to nie my tu jesteśmy ani w Sejmie, ani w studiu.
Czyli politycznego rozliczenia nie będzie.
A wyborcy też oczywiście będą rozliczać przy urnach. Jak na razie nagrodzili Grzegorza Brauna przy ostatnich wyborach parlamentarnych dosyć, wydaje mi się, wysokim wynikiem, ale to...
Partyjnego wobec tego. Pan poseł Mentzen powiedział, że konfederaci wysz...
Po to mamy wielu liderów Konfederacji. Ja mam na przykład trochę inny styl, prawda?
No pan ma zdecydowanie, dlatego ja mówię, że, że, że żeby mogli sobie hasać, a pan jest tym y, politykiem takim, który mieści się w ramach politycznej poprawności.
I po to mamy wielu liderów, żeby każdy mógł... Nie, nie. Chodzi o to, że my nie jesteśmy, my nie jesteśmy w... Myślę, że się w wielu sprawach nie mieszczę. Nigdy nie miałem problemu z przełamywaniem poprawności politycznej, natomiast to można zrobić na wiele różnych sposobów.
Mhm.
Ja preferuję dyskusję, Grzegorz Braun jako reżyser preferuje mm, akcję.
Skandal.